Historii. Podcast dofinansowany ze środków Instytutu Dziedzictwa Myśli Narodowej imienia Romana Dmowskiego i Ignacego Paderewskiego w ramach Funduszu Patriotycznego. A my dzisiaj przeniesiemy się, jeżeli chodzi o ulice historii, na warszawską Pragę, dokładnie na Grochów. Będziemy rozmawiać o pewnej ważnej postaci, która ma swoją ulicę właśnie na warszawskim Grochowie. Mówię o generale Wojciechu Chrzanowskim, kartografie, a także człowieku, który, no właśnie, jakie znaczenie miał dla Warszawy i w ogóle kim był. O to zapytam naszego gościa. Ze mną jest pani Anna Bilewicz-Anasiak, przewodnik po Warszawie. Dzień dobry, witam serdecznie. Dzień dobry. Witam wszystkich. No to opowiedzmy o generale Wojciechu Szanowskim. Jak trafił do Warszawy? Jaka to była postać? Generał Wojciech Szanowski był osobą bardzo blisko związaną z wojskiem. Wstąpił do artylerii w Warszawie, mając 17 lat. Natomiast urodził się w majątku w okolicach Holkusza pochodził z rodziny szlacheckiej herbu Korab i Dosyć szybko piął się po tych szczeblach kariery wojskowej. Brał udział w oblężeniu Smoleńska. Właśnie to był jeden z etapów wojny Napoleona z Rosją. No, niestety, Napoleon, jak wiemy, przegrał i po tym, po tym fakcie, po przegranej, on dostaje się do rosyjskiej niewoli. Z tej niewoli udaje mu się wydobyć. Wstępuje w 1815 roku w szeregi wojska, które już wtedy podlegało Carom Rosyjskim, bo był to etap Królestwa Polskiego. Brał udział również w Powstaniu Listopadowym, między innymi miał duży udział w zwycięskich potyczkach z Rosjanami pod Wawrem i Dębem Wielkim. Był również gubernatorem warszawskim, już tutaj w momencie, kiedy powstanie wygasało na przełomie sierpnia i września po przegranej niestety przez Polaków powstania składa przysięgę na wierność carom i udaje mu się w ten sposób uniknąć katorgi przedostaje się do Francji gdzie współpracuje z brytyjczykami udaje się z misją do Turcji po to aby wspierać Turcję w ten sposób że pomagać trochę reformować armię pod względem dowódczym, administracyjnym, a celem tego było wzmocnienie Turcji, aby stanowiła ona no, taki kraj, który trudniej byłoby podbić wtedy Rosjanom, bo cały czas Rosja i Turcja były w, w konflikcie, także m, odbył trzy misje do Turcji i tam badał tereny Azji mniejszej, Kurdestanu i na podstawie. E, tego swojego pobytu, on stworzył e, pierwsze mapy e, Iraku, Kurdystanu, e, pierwsze mapy takie topograficzne. Bardzo zresztą interesował się kartografią i opracował w 1859 e, mapę Polski w skali 1 do 300 tysięcy. No właśnie, bo miałam to, tak, dopytać, bo ta wojskowa jego ścieżka to jest jeden z elementów jego biografii, jego tak. życia, ale drugi, bardzo ważny i chyba, z perspektywy nas, Polaków. Ta mapa, o której pani powiedziała w tej skali 1 do 300 tysięcy Polski Królestwa Polskiego, możemy tak mm -hmm, powiedzieć, mm -hmm. to, było, to było coś przełomowego, rozumiem, to było coś bardzo ważnego na, na tamte czasy. Tak, to była taka, można by powiedzieć, pierwsza dokładna mapa ziem polskich w owym czasie. I cały czas bardzo blisko Chrzanowski był tej dziedziny kartografii nawet podczas jednej z bitew rozkładając mapę wojskową terenu został trafiony przez pocisk mapa spłonęła on naprawdę cudem uratował życie czyli mapa mu pomogła tak trochę. mapa mu pomogła ale wróćmy jeszcze do tego momentu kiedy jest w Wielkiej Brytanii kiedy pom pomaga Brytyjczykom. mówi, że jeździ na Bliski Wschód, między innymi do Iraku, do Turcji. A jak wyglądają jego relacje ze środowiskiem właśnie emigracyjnym? Jak on tam jest postrzegany przez tą wierność, przez ten hołd, który oddał carowi Mikołajowi, o którym pani wspomniała? Tak, no bardzo źle jest oceniany. On jest po części też wykluczony z tego środowiska ówczesnych patriotów polskich, tak oni się nazywają. Właśnie Blisko związanych z tutaj osobami, które organizowały też to powstanie listopadowe. Z racji tego właśnie taka nastąpiła sytuacja, ponieważ on złożył tą przysięgę na wierność carom, także można by powiedzieć, że po części zdradził swoje ideały. Dlatego był postrzegany przez część środowisków emigracyjnych jako zdrajca, który chcąc ratować swoje życie, po prostu przeszedł na stronę wroga. Ale jednak mimo tych ocen krytycznych ze strony między innymi środowiska Joachima Lewela i, i mu pokrewnych, no jest darzony zaufaniem, bo z kolei we Włoszech A do, tak. dostaje angaż, staje się dowódcą Armii Piemontu. tam jeżeli chodzi o Sardynię, więc ktoś go wspierał. Ktoś go jakoś musiał promować jednak w tym środowisku międzynarodowym. Tak, brał udział w Wiośnie Ludów, ale ta jego kariera właśnie jako dowódcy Armii Piemontu się skończyła bardzo szybko. Po prostu przegrał. Jedną z ważniejszych bitew przegrał i no, odszedł w niesławie. Po tym wszystkim, co dzieje się właśnie we Włoszech, wraca jednak do Francji, tak? Wraca do Paryża i tam, tam umiera, tam spędza swoje i ostatnie lata życia. Tak, tak, jest pochowany na cmentarzu Montmartre. A teraz przejdźmy już do współczesności. Kartograf zasłużony, jeżeli chodzi o tą mapę Polski, dowódca w Powstaniu Listopadowym, no i doczekał się swojej ulicy na Warszawskiej Pradze, na Grochowie. Powiedzmy, gdzie znajduje się ta ulica, bo to jest ulica tak trochę chyba schowana, możemy powiedzieć, tak. na tyłach szpitala Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. Tak, tak. To jest bardzo krótka ulica, ona ma tylko 750 metrów i łączy ulicę Wiatraczną z ulicą Podskarbińską. Nazwa tej ulicy została nadana w 1930 roku i ulica w powojennej Polsce słynęła z tego, że była jedną z ulic takich bardziej uprzemysłowionych, a to z racji tego, że od lat 60. działała tam jedna z większych fabryk słodyczy. Dokładnie to była spółka, Udzielnia inwalidów przemysłu cukierniczego Walter. Nowe gmachy powstały w latach 60. i tam została przeniesiona produkcja z takich mniejszych zakładów, które były rozsiane wówczas po, po Warszawie. I zakład słynął z produkcji Wafelków. W w czekoladzie, bez czekolady. Potem również produkowano karmelki i słynną śliwkę w czekoladzie, która była naszym produktem też eksportowym. eksportowym mhm. Tak. Także tak jak teraz przejeżdżamy koło fabryki Wedel i unosi się zapach czekolady. A niedaleko też stosunkowo, tak, prawda? Tak, blisko Stadionu Narodowego. Tak samo właśnie było na ulicy Chrzanowskiej. Uruchomiono blisko fabryki sklep. Sklep firmowy i tam udostępniono dla mieszkańców pierwsze ujęcie wody oligoceńskiej w owym czasie jakość wody w warszawskich kranach była bardzo zła ponieważ ścieki były wylewane wprost do Wisły nieoczyszczone w żaden sposób dlatego woda była chlorowana i miała nieprzyjemny smak i duża część osób po prostu wodę czerpała z takich studni żeby móc sobie zrobić chociażby herbatę która miałaby po prostu odpowiedni smak. Ale z tych zakładów już chyba niewiele zostało albo nic. Nic, nic nie zostało, tak. Mimo, że zakład się dosyć mocno modernizował w latach 90. i miał się w sumie bardzo dobrze. W 99 pojawiły się problemy, zadłużenie zakładu rosło. Nie, wówczas zakład zatrudniał 250 osób i chcąc uratować fabrykę i załogę, zakłady przejmuje fabryka z Raciborza, zakład Mieszko i produkcja jest prowadzona do 2016 roku. Niestety zakład potem z Raciborza całkowicie wycofuje się tutaj z Warszawy. Przeniesiona jest ta część produkcji do Raciborza. A teren fabryczny kupuje deweloper i w 2017 roku zaczyna tam budować osiedle mieszkaniowe. To osiedle jest do dziś, istnieje. Tak jak pani powiedziała, po fabryce nie zostało zupełnie nic, ale zostało coś po innym ważnym miejscu, ważnym dla podejrzewam kibiców, słuchaczy, którzy nas słuchają. Mówię o stadionie. Klubu Sportowego Orzeł w Warszawie imienia Józefa Piłsudskiego, pewnie niewielu z Państwa wie, że taką nosił nazwę, powstał w 1922 roku i do dziś właśnie na styku ulic Chrzanowskiego, Podskarbińskiej, Dwernickiego znajduje się stadion. Powiedzmy o tym. Orle, który no, już ponad 100 lat jest w tym miejscu. Klub Orzeł powstał w 1922 roku. Był to klub robotniczy. Pierwsze takie budynki administracyjne powstały jeszcze przed wojną. Tam znajdował się, nie, znajdowała się siedziba zarządu klubu. W 1939 roku te budynki zaczęły być użytkowane przez mieszkańców Warszawy, przez osoby, które straciły właśnie w tych pierwszych bombardowaniach swoje mieszkania. I tamte osoby mieszkały do lat 60., potem mieszkańcy dostawali przydziały w, w innych lokalizacjach. I właśnie na terenie klubu Orzeł, między innymi w tej siedzibie dawnego zarządu stadionu Orzeł, nagrywano słynną komedię Miś w reżyserii Barei. Zachowała się oryginalna przedwojenna gdańska szafa. W tej szafie, tak jak w filmie możemy zobaczyć, był zainstalowany magnetofon i można było nagrywać takie pochwalne teksty. Na cześć prezesa klubu, tak. No i to bardzo często robił trener drugiej klasy tego klubu, pan Jarząbek i zawsze swoje wystąpienie kończył słynną piosenką Ubudubu, niech żyje nam prezes naszego klubu. Także ta szafa istnieje, w ogóle zachował się cały wystrój tego pomieszczenia. Można tam... Przyjść? Można, można tam przyjść. Czasami jest ta przestrzeń otwierana z okazji nocy muzeów. Natomiast, tak, żeby można było jakąś tam grupę wprowadzić, to, to nie. To nie jest to możliwe. Obecnie, właśnie te budynki już nie należą tak naprawdę do. Klubu, tylko zostały one wykupione przez Centrum Kultury i Sportu Pragi Południe. W 2019 roku odbyła się licytacja, i tutaj właśnie Wydział Kultury Sportu stanął na wysokości zadania i nie pozwolił na sprzedaż no w sumie takiego ważnego budynku. Także całe to wyposażenie jest jest chronione i znajduje się w rękach właśnie tej organizacji, tak, wydziału właśnie. A jeżeli sportu. jeszcze mówimy o, o Stadionie Miejskim Orzeł, bo taka nazwa się przyjęła i myślę, że ona w ogóle będzie funkcjonować już zawsze, mimo że tego klubu sportowego nie ma, nie istnieje chyba klub sportowy Orzeł, czy on istnieje? Istnieje, istnieje i właśnie głównym stadionem jest ten stadion, który przeszedł remont na początku lat 2000. Teraz mówi się, że jest to stadion na ulicy Podskarbińskiej, bo wejście jest na stadion od ulicy Podskarbińskiej. Także stadion jest bardzo nowoczesny, także jest pełnowymiarowa bieżnia, również takie stanowiska do, gdzie można w ogóle rozgrywać takie międzynarodowe zawody, lekkoatletyczne, do skoków wzwyż, trójskok, pchnięcia kulą, rzutło szczepem, korty tenisowe działają, znaczy cały czas czekają na remont, ale one są w innej części Warszawy, natomiast naprawdę stadion lekkoatletyczny na Podskarbińskiej jest taką areną sportową naprawdę na wysokim poziomie, także jeden z lepszych stadionów lekkoatletycznych w Polsce, nawet by można powiedzieć. To ta historia związana ze sportem, a sama okolica ulicy Wojciecha Chrzanowskiego przed wojną, kto zamieszkiwał tamte regiony, czy było jakieś sprecyzowane, bo powiedziała Pani, że w 1939 roku de facto można powiedzieć, że ludzie pozbawieni domów zaczęli się tam przeprowadzać. A w dwudziestoleciu międzywojennym, właśnie ulica Chrzanowskiego, czy w ogóle grochów, tutaj podskarbińska, co tam się znajdowało? To były te dzielnice przemysłowe przede wszystkim? Tak, no można powiedzieć, że tak. Ale główną taką, głównym punktem w owym czasie tej okolicy, który ściągał tłumy, to był bazar. Bardzo blisko placu Szembeka, i tam przyjeżdżali chłopi z okolicznych tych podwarszawskich miejscowości. I tam można było kupić produkty rolne tak, jakby z pierwszej ręki. I cała właśnie wschodnia część miasta zaopatrywała się na tym bazarze. A wiadomo, bazar skupiał różne osoby. I czasami też tam dochodziło do różnych nielegalnych transakcji. Także my mieliśmy tutaj bliżej centrum bazar Wiadomo-Różyckiego, natomiast nieco dalej głównym bazerem na Grochowie był właśnie ten bazar tutaj w okolicy Ronda Wiatraczna i placu Szembeka. I do tej pory ten bazar istnieje tylko już ma taką ucywilizowaną formę i handel odbywa się w, w takich bardziej profesjonalnych pawilonach, a wcześniej handel odbywał się prosto z furmanek, tak, wjeżdżał chłop, który miał tam jakąś derką przykryte swoje produkty, to odsłaniał i po prostu handlowano tak czy na białem, czy owocami czy innymi takimi właśnie produktami rolnymi. A jeszcze jakbyśmy mieli powiedzieć tak szerzej o grochowie, o grochowie, który się zmieniał, ewoluował, to była dzielnica przede wszystkim właśnie robotnicza, to była dzielnica przemysłowa, czy jaka? Bardziej ja bym powiedziała, że była to dzielnica robotnicza. Tam wówczas nie było aż tak wiele zakładów przemysłowych. Teren zaczęto uprzemysławiać dopiero po II wojnie światowej. Były to dosyć takie no, ubogie tereny. Zresztą cała ta wschodnia część miasta, jednak jak się ją porównuje tutaj z tą stroną, to no, mieszkała tam część, taka, właśnie, Warszawiaków. No, Mniej zamożna, także grochów słynął zresztą właśnie z tego, że była to taka dzielnica bardziej robotnicza. Kapela praska, czy kapele, które funkcjonowały na Pradze, były znane, były jakieś postaci, które były związane z muzyką, taką właśnie może i przedwojenną, ale też i powojenną, no bo mamy Stanisława Grzesiłka z Czerniakowa, mamy tutaj kapelę Czerniakowską, a mówi się też często o, o Pradze, czy Praga miała takie miejsca, czy Grochów miał takie miejsca. Związane z muzyką, właśnie z takimi kapelami. To znaczy tak. Kapele y, oczywiście funkcjonowały. Y, osoby, które y, w nich występowały, czasami, y, zresztą bardzo często one pracowały po prostu w, w zakładach czy w jakichś innych miejscach, natomiast to było ich dodatkowe zajęcie y, i oni odbywali sobie próby gdzieś tam w prywatnych mieszkaniach i żeby sobie y, dorobić, to po prostu. Y, brali udział w różnych festynach, tak, przygrywano i zbierali pieniądze do czapek czy kapeluszy, ale też bardzo często w niedzielę chodzili od podwórka do podwórka, a wiemy, że praskie podwórka mają kształt taki właśnie studni i jak kapela wchodziła na podwórko, no to było ją doskonale słychać i wtedy osoby albo Wychodziły z mieszkań posłuchać, albo czasami też rzucały różne, właśnie, datki, czy to monety, czy pieniądze w formie banknotów. I to było po prostu takie urozmaicenie życia mieszkańców przedwojennej Pragi, Grochowa. Natomiast raczej nie było tam takich muzyków, których można byłoby posłuchać, nie wiem, przedwojennym polskim radiu. To były takie kapele, które. Prezentowały głównie ten folklor praski, czyli to była taka kultura niższa w owym czasie, no, często pogardzana. My teraz wracamy do tych czasów, opowiadamy o Warszawskiej gwarze, o warszawskim folklorze. Ten folklor też popa, polaryzu, popularyzuje syn Wojciecha Munarskiego Jan Janek, ta, który przygrywa na banjo, które dostał od Właśnie córki Stanisława Grzesiuka. Także jest kontynuowana ta, ta tradycja, właśnie. Bardzo dziękuję za rozmowę. Pani Anna Bilewicz-Anasiak, przewodnik po Warszawie, która nam przybliżyła nieco historię i generała Wojciecha Szanowskiego, i Grochowa, i stadionu Orzeł. Dziękuję bardzo za rozmowę. Dziękuję bardzo. Historii. Podcast dofinansowany ze środków Instytutu Dziedzictwa Myśli Narodowej imienia Romana Dmowskiego i Ignacego Paderewskiego w ramach Funduszu Patriotycznego.